O, siemasz koleżko, ty teraz patrzą. Będzie z tobą i całą resztą. Pokazujesz palcem nieładnie, adekwatnie. Jakbyś miał nóż przy gardle, już nie wiesz, o co chodzi tu.
Siema, tu JaJo, zapraszam Was do obejrzenia pierwszego odcinka z serii Zagrajmy w World of Tanks. Więc pojedźmy sobie moim nowym czołgiem. Za mało, dobra. Jedziemy mediumem. Tak, myślę, że moja seria będzie Wam się podobać. No mój kolega też będzie nagrywał, ale nie zdradzę jego sekretu. Bitwy będą jednominutowe, jednobitwowe bitwy. Odcinki będą jednobitwowe. Będzie gdzieś tak, przepraszam bardzo za dwóch. Dobra, przepraszam za tą przerwę, ale miałem drobny problem techniczny. Wylosowało nas na pierwszą pozycję. Mam nadzieję, że ta bitwa będzie dla mnie fajnie przebiegała. <clears throat> Trochę mi długo ładuje. 20 minut. Przepraszam, sekund. Jeszcze wolne jak nie wiem co. To gówno. Ale no ale cóż, chyba to przeżyjemy. Tam jedzie nasz medium. Ja sobie pojadę tędy. Pojedziemy do LTR-a. Tak. Dobra, to są pierwsze tiery. Te tu na czołgach, tu z boku, to piszę o tu, na czołgach, na przykład jedynka rzymska. To pierwszy tier. Na shift włączamy takie przybliżanie. Też możemy na kulkę, na myszce. <coughs> Tak, są czołgi lekkie, jak tu widać. Czołgi średnie, są takie dwie kreski. Trzy kreski to są czołgi ciężkie. Są niszczyciele oznaczone trójkątem, kwadratem są oznaczone działka samobieżne.
I tak, to wszystko, a taki czworokącik. Śmiesznie, jak to widać. Ten czołg, co jedzie przede mną, to jest czołg lekki. No niektóre odcinki będą szybkie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Wystaw tyłeczek. Tak jak na razie to jest ładnie. No co za debile. I C1 minus ma -1. Zabił naszego. Kurde, ja się wracał nie będę tym gówienkiem. Dzisiaj nie było. No. Dobra, już bazę geje. No cofnij to. Kill. Ale nie dojadę.
Pocisk zrykoszetował. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Dorwaliśmy go.
No, jest dobrze. Ale już chyba przejmą nam bazę i niestety przegramy. Tak, tak, tak. No niestety. Opanowali naszą bazę. Niestety, niestety, niestety. To się dla się. Dobra, i tak będą mniej więcej wyglądały te odcinki. O, to jest pierwszy odcinek Zagrajmy z serii World of Tanks. Tak. Łeb przypadkowo wyłączyłem, ale to cześć.